Dobra, witam wszystkich w drugim odcinku. Mm, hmm. Zagrajmy w Fallout New Vegas. Skończyliśmy gdzieś tam, ale ścięło mi komputer. Skończyliśmy, bo się pamięć skończyła. Więc tworzymy szafkę na akta. Dwa kapsle. To jeszcze trochę kasy więcej. Biurko puste. Chwila, tu ja wszystko przeszukałem na pewno. No właśnie nie, usunął mi się zapis. Oj, słabo, będę musiał ustawić to od nowa. To zrobię to szybko. Pistolet jest tu. Tu będzie strzelba, tutaj, a tu. Zazwy... <clears throat> Zazwyczaj pod piątką kładłem jakąś broń mm, białą. Żeby... Jeżeli ktoś nie wie, y, co to jest broń biała, to jest to broń do walki wręcz. Yy, chwila. O Jezu. Właśnie tego się spodziewałem. E, w każdym razie, w każdym razie, to są inne teraz rzeczy, tak mi się wydaje. Dobra, wyjdźmy stąd. Zanim ktoś mnie przyłapie. Hmm. Czy coś jeszcze? Ściszyłem nieco dźwięki, mam nadzieję, że będzie mnie lepiej słychać. A do tego przybliżam właśnie mikrofon i oj. Starczy mi kabla? Nie, bo kabel mam zaczepiony o coś i kurczę, może... O. Przepraszam, jeżeli było słychać szarpanie się z mikrofonem. No ale tak już bywa. Mój mikrofon bodajże jest kierunkowy i... O Jezus Maria! Wiem, o czym zapomniałem. O tym, że wczytywanie mnie nie lubi, gdy nagrywam. Wiecie co, poczekajcie. Dobra, więc wróciliśmy. Bardzo przepraszam. E, no niestety... Jezu, rzeczy mam inne niż zebraliśmy na nagraniu, bo wczytał... Jezu, co się dzieje? Bo... O, mordy. Bo wczytała mi się gra, no i niestety kilka rzeczy się wylosowało innych, ale spoko. W broni mam taki zestaw, jak sobie ustawiłem. Sobie go ustawiłem jeszcze raz. Na razie będziemy latać. Jezu, co jest? Na razie będziemy latać z tym. I dobra. O, rany, co się dzieje? Jest nie tak. Wcześniej tak nie klatkowało. Ściszam dźwięki, powinno być lepiej, klatkuje. Tak. I tak nagle, nagle takie jaja. Z, y, podgłośnie wszystko i... O, to się przyda. I ten... I nie będzie klatkowało tak bardzo. Tylko jak na poprzednim filmie. To jest w poprzednim odcinku. Przepraszam bardzo. Odcinek jest nagrywany zaraz po wrzuceniu tamtego.
Gro, uspokój się. Yy, na chwilę przerwę nagrywanie i spróbuję coś zrobić. Dobra, witam wszystkich, powinno być lepiej. Chociaż wątpię, żeby było. Lecimy na chwilę do sklepu wielobranżowego. Chciałem zobaczyć, czy przypadkiem nie mają czegoś, co by mi się przydało. Nie ma. Tam jest jeden gościu. O nie, zapomniałem, że na czas wczytywania należy wyłączyć nagrywanie.
You must be the one Doc Mitchell was patching up. The way I heard it, I didn't think you'd be walking out of that office.
Nie jestem kupą!
I've got plenty of supplies for sale. Even got some weapons.
Co do modyfikacji, nie wiem, jak z nich korzystać. No to popatrzmy, co on tu ma. E, uzbrojenie, dynamit, pistolet z tłumikiem, pistolet dziewięć milimetrów, pistolet laserowy, taśma bokserska. Zadaje obrażenia od zmęczenia? Toporek do rzucania, łopata. Czy to... Dobra, już wróciliśmy. Nie było nawet wczytywania. A tak to by było, jestem pewien. Dobra, wchodzimy. O nie! Motorek, jej! E, nie grałem w inne części Fallouta. Luza kupicie. Nie wiedziałem, że lubisz piłkę. E.
Hey!
No hej, zabrałem ci piłkę. Nie będziesz na mnie, we mnie miotał dynamitem za to? No to nieźle. Dobra, teraz na chwilę. Okej, jestem. O.
Cheyenne, stay.
To było długie wczytywanie.
Don't worry, she won't bite unless I tell her to.
No tak. E, możesz, może przetrwać. Muszę się do... O, kruchą mnie. <laughs> Dobra, na razie niech będzie to.
Yeah, I guess there's a thing or two I could show you.
<clears throat> Mówię chyba trochę za cicho.
Sounds like you need all the help you can get after what they done to you.
Bardzo za to przepraszam.
Meet me outside, behind the saloon.
Za salonem. Jaki fajny piesek. Kradniemy globus. Nie. O, da się go podnieść. Ihi. Dobra. Kij bilardowy. Bila. Trójkąt.
Super! Szafa grająca z ekranem. Dobra, trochę słabą mam grafikę ustawioną, ale dobra, niech będzie. Jo. Nikt mnie nie widzi. Dobra. To szybki zapis. Szybki lag. O nie! Dobra, mamy. Dużo nadpalone. Ściągniemy whisky? Tak. Piwo. Brudna woda. Czyszczona woda. Palona książka. Mm. Tylko handlarz, spotkanie z ludźmi. Skrzynka. Bierzemy. Wszystko się przyda. Kapsel. Oj. Oj, oj. Mhm. Czyli mam zapis. Trudno. Whisky. Octa. Trudno. Uuu. Nigdy wcześniej tego nie widziałem, ale też nie otwierałem. Nie otworzyłbym go wtedy. Radyjko, czemu nie działasz? Misja jest z tym radyjkiem i mam zamiar ją wylagować. Wykonać. To kibel. Mogę ukraść przepychacz. Dobra. Wychodzimy do Good Springs. Nie! Jezu, jakie szczęście. Nie zacięło mi.
Now, see the sarsaparilla bottles on the fence there? Take this and try to hit a couple of them.
Proszę. Mamy teraz piękną broń. Da się w systemie V A T S ściągnąć? Nie. Pa!
That's the right idea. Look down the sight.
Pa!
Try crouching down and staying still.
No, kucam się i nie ruszam.
It'll help your aim.
Pa!
Nice shot. Well, that's a start. But I don't reckon you came to me to learn to fight sarsaparilla bottles.
Czemu nie?
Tell you what, I gotta go chase geckos away from our water supply anyway.
Rozwalę wszystkie. Moje postanowienie. Dobra, wchodzę w to, bo...
Follow me.
Mm, to jest banał, ten samouczek, ale kurczę, przydatny. Przeładujemy sobie. Bo właśnie dostaliśmy broń, nie? No, to trzeba teraz przenieść wszystko. Eee, jedna strzałowa pod czwórką. Nie. Laserowe pod czwórką, jedna strzałowa pod piątką, a maszynowe pod szóstką. No i zaczynamy się dozbrajać. Fajny karabinek. Jestem szybszy od ciebie. Wolna jesteś. Ja mam maskę hokejową, a ty nie. Ale jesteś wolna. Patrz, jak szybko biegnę. Patrz, nawet jak szybciej zmieniam od ciebie broń. Widzisz? Nagle mam broń na plecach. Albo przy nodze.
O Jezu, przepraszam. Krótkie cięcie. Dobra, teraz jestem w stu procentach pewien, że jestem chory. No trudno, dokończymy materiał. No biegnij. Biegnij, rzecz. Schowaj broń, będziesz biegła szybciej. Ja cię powinienem uczyć. Tutaj. Przeżycia na pustyni, widzisz? Stajesz w miejscu. Nie wolno. Nie biegaj z wywieszoną bronią. Nawet ja szybciej biegam do tyłu niż ty do przodu z bronią. Szybciej, szybciej, tak. Dajesz. O, coś słyszałem.
Hear that up on the ridge behind me there?
Tak.
We got some geckos to clear out.
Po raz pierwszy to usłyszałem.
Bunch of little monsters is what they are. Let's see if...
Dobra. Zauważono. Kurczę, ona mnie zauważyła. Za... Nie zauważaj mnie! Hmm. Nie żartuję <laughs> oczywiście. Ale...
Okay, you're on. Go give 'em hell.
No chodźcie tu. Uwaga. Nie ma być... O właśnie, ma być zagrożenie. Podbiegnij, podbiegnij. Pięknie. O, już głowę mu zaznaczyłem, nawet nie zauważyłem. Headshot. Boom, headshot. Dobra, już. No, już! Nie chcę go widzieć. Brzydki jest. Weźmiemy to. Na razie jeszcze mamy udźwig. To weźmiemy. Dobra, już, załatwiłem. Tak, aby skorzystać z V A T S, wciśnij V. Kurczę, jakbym nie wiedział.
See? You're getting the hang of it.
No zauważyłem.
There's two more.
Tak, tak, pójdę z nią.
Shouldn't take more than a couple minutes. Come with me.
Dała mi chyba amunicję. O tak, dała mi amunicję. Z dwóch zdań. Chyba tam będę pierwszy. No. Bieg. O Jezu! Nie! No. Myślałem, że już się kończy pamięć na dysku, albo co. Byłoby...
Come on!
Wiesz co? Wow! Nie ty, nie ty, nie ty, nie ty, nie ty. Kurde. Ach, no demet! No pięknie, ona załatwiła jednego. Strzał. Headshot. Trochę spóźniony, ale headshot. Teraz. No i patrzcie, co jesteśmy celni. Strzelamy szybciej, jesteśmy celniejsi i mamy większe laki. Innymi słowy, wszystko co powinno być. Czasami tak się zacina, że nie mogę się ruszyć nic, bo gra później zła złapała mhm. jakby informację, które otrzymała od mojej klawiatury. Kurczę, głupie to. Ona nie przeżyła? O cholera! No powinna przeżyć.
Muszę zmniejszyć. Kurczę. A nie. Nie, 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 nie. Ta. Ty jesteś wolny, nie ruszasz się. Chyba się nie da mieć stu procent trafienia. To jest. Kurczę, ruszył się. Patrz, jestem tutaj. Łupku. Ła. No czemu nie słyszę dźwięków? Nie słyszałem dźwięków. W ogóle. Kurczę. Nie powinno tak być. Ona powinna przeżyć. Kurde. No cóż. Już nic na to nie poradzę, nie chce mi się wczytywać. Naprawdę da jakiegoś takiego dalekiego save'a. I kurczę, nic nie robiłem. A mi biegł do przodu. Raczej automatycznego biegu w tej grze nigdy nie zauważyłem.
Ah, hell's bells. There's not a day passes by I don't tell people not to come here by themselves.
Super. No ja nie mogę! Rusza ustami, ale nic nie mówi. O Jezu, jakie ten pies ma oczy. Ja pier...
Some people, your word just isn't good enough for them. Then this happens. Well, it's a part of life out here. Best to accept it. But you did what you promised.
No, już? Lepiej?
One more. Thought I might.
Przewinę, przewinę. Tak nie zaboli spróbować.
All right, then.
Zrobimy to, ale kurczę, tak to bym dostał reputację w Hot Springs.
Bring those on.
Zadanie wykonane znowu w siodle. A ja przeczytałem samo znowu. I o rany, chwila, spróbuję znowu naprawić coś, bo mam klatki straszliwe. Nawet pauza nie chce się włączyć. Dobra, powinno być lepiej. Jak widzicie, mam o dwa mniej naboje, bo musiałem wystrzelić, żeby sprawdzić, czy będzie lepiej, ale lepiej nie jest. Ja chrzanie! Nic nie robię, patrzcie, niczego nie dotykam. Czy będę musiał kamerkę zainstalować. Nie, przerywam nagranie. Okej, witam wszystkich ponownie, powinno być już lepiej. E, tak, trochę mnie to zdenerwowało, jak gra działała i zaraz pewnie znowu będziecie mieli cięcie. Najmocniej za to przepraszam, ale te cięcia są spowodowane moim katarem, który niezwykle przeszkadza mi w komentowaniu. A, jeszcze coś, jeszcze coś. Jeżeli ktokolwiek ogląda mnie i yy, zobaczył już yy, nową serię Minecraft twiercami, zaczynamy ją od nowa z Portim. Eksperymentowałem przy serwerze i zrobiłem taką durną rzecz. Działa yy, ten. Teraz każdy pirat może... M nie, teraz już nie, bo to usunąłem. Ale każdy pirat mógł po prostu wbić bez hamachi. Więc, no, lekka kicha. Um, hmm.
Tutaj będą przeciwnicy. Wyciągnij broń. Proszę ciebie. Nie laguj też o to ciebie proszę, co to? Nieważne. Dobra. No chodźcie, chodźcie, chodźcie. A! A, jakie to małe. To mnie zabije. Nie, ale później, później obiecuję. Zwiedzimy taką zarąbistą kryptę, w której poczułem się w pewnym momencie jak w horrorze. A dokładniej jak w Cosiu. E, bodajże pierwszym. Hmm. W Cosiu pierwszym, czyli, czyli w sumie w starym. E, czyli e, w sumie w drugim. Czyli w sumie w starym. Tak. E, hmm. Zaraz wejdziemy do szkoły, oczywiście. Tylko sprawdzam, czy czegoś tutaj dookoła nie ma. Dobra, zaraz wejdziemy do, do szkoły, gro. Kurczę. Oczywiście wejdziemy do szkoły, gdy przestanie mi lagować. Przeładujemy. Z dwiema klatkami będziemy przeładowywać. A jak żeby inaczej. Zatrzymamy się na drzewie z zeroma klatkami. Nic nie będę mógł zrobić, teraz nic nie ruszam. Pięknie. Zaczyna się robić coraz lepiej. Hm? Dobra. Oj, nie tędy. Oj, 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 bardzo przepraszam, jeżeli ktokolwiek to słyszy. Bo coś właśnie mój telefon zaczął wysyłać. No nie! Ta, jasne, uwierzę, mam trzydzieści jeden klatek. Ja w to kurczę wierzę, naprawdę. Wiecie? No ja pierdzielę. Co za kupa. Złomu oczywiście. Tutaj przytnę. Dobra, jesteśmy w szkole. Z lagami, chociaż nie wiem, jakim prawem są lagi, skoro jestem w zamkniętym pomieszczeniu malutkim. Jakim cudem? Jakim prawem nie trafiłeś, mając dziewięćdziesiąt pięć procent szansy trafienia? Jakim cudem ja nie, nie trafiłem? Wiem, że to może małe jest i kurczę, nie przeładowywuj teraz. Już. Nie ruszaj się. Gdzie to? Au! Skąd? Kurczę, nigdy tak źle mi nie szło. Mówię wam to szczerze, ja nie mogę. Może to z powodu lagów, a może z powodu tego, że ta modliszka się... Nie wiem czy u was, ale u mnie teleportuje. Dwie. Super.
No, pięknie, headshot. Zużyłem na to, kurczę, dwadzieścia naboi, czy mi się tylko wydaje? Trudno, będziemy sprzedawać y, odnóżki. Od, odnóża modliszki jak porąbani. I jajo. Albo jądro. Dobrze. No nie, demet. Demet. Nie uwierzycie, nic nie mogę zrobić. No znowu mój telefon, ja nie mogę. Okej. Powinno być lepiej. O, proszę. Ja, rany, wiem co i jak. No za pierwszym razem. Po co ja to brałem? Trudno. Kij baseballowy pewnie lepszy. Później zobaczymy. Czy będę super z tym. No, dobra rzecz. Dobra. Nie. Gaz rurka, obrażenie piętnaście. A ty ile? trzynaście. Spadaj. Dobra, to gaz rurka pod piątką. Dlaczego nie mam podpisanego? To jest pistolet maszynowy. Teraz nic nie mogę zrobić. O, wow, coś zrobiłem jednak. Gdzie jest pistolet maszynowy? Dobra, co pod jedynką? Pistolet dziewięć milimetrów. Pod trójką karabin na kręcenie. Pod czwórką pistolet laserowy, gaz rurka, strzelba. Dobra, jest dobrze. O, się przestraszyłem. Metalowa skrzynka, kubek na kawę. Nie przyda nam się. Nie przyda nam się. Nie. Trzy. Fajna szkoła, składająca się z jednej klasy cała szkoła. <laughs> Nie żeby coś, nie żebym taką chciał. Chociaż kurczę, pewnie na przerwę to można było na zewnątrz wyjść. Hmm. O, o. Tygodnik handlarz. Proszę. Pięknie. Ten terminal, który tu jest, no, o ile dobrze pamiętam, żadnych przydatnych informacji nie zawierał. Wow, zapomniałem wyłączyć nagrywanie. Tworzymy ładnie bramkę, jeden składnik już mamy. Zebraliśmy go tam przed wejściem do szkoły. Masz mi nie ścinać. Taki rozkaz. <laughs> No jak pięknie. Wykrakałem! Chciałem powiedzieć, jak pięknie, że nie ścina i nagle łup. Ścina na maks. Znowu nic nie robię. O, jak idealnie się zatrzymał. To wręcz niespotykane.
Coś tam było słychać. Nieważne. Nic nie jest ważne. To zrobimy tego questa i pójdziemy do Bractwa Stali. O. Ja żartuję. Żartuję. Jeżeli ktoś wie, co to Bractwo Stali, to niech zachowa to dla siebie. O ile ktokolwiek to oczywiście obejrzy. W co wątpię. Przynajmniej na razie, może kiedyś. O, do Bractwa Stali gwarantuję, że się wybiorę. Co? Gdzie? Ha. Skorpion złocisty. Wu. Przepraszam, dmuchnąłem w mikrofon. Słyszę własny głos czasami. Jak dmuchnę, na przykład tak. Ała! Najmocniej przepraszam za to. Ała! Miałem... Mam straszliwie głośno te słuchawki w- włączone, bo nie słyszę dźwięków z gry czasami. Tu na chwilę przerwę. Okej, wracamy już po dłuższej przerwie. Niestety ta dłuższa przerwa wydaje mi się, że odbiła się trochę na grze. Działa według mnie gorzej. A tak, gram na najmniejszej możliwej rozdzielczości, czyli osiemset na sześćset, o ile dobrze pamiętam. Mm, bo tak mi nie ścina. Ugh. Korpus. No, pięknie. Miał być korpus, była głowa. Cicho. Tamtą sam zdejmę. Pa. No, mówiłem? Niewiele lepiej niż z Wacem, ale z nią. No już! Czasami to ja tak nie lubię tych zbliżeń. Kiedyś mi ta jedna mucha ciągle uciekała. O fu, wziąłem to. Kurczę, nie chciałem. To nie opłaca się tych much sprawdzać. Dobra, liczyłem na szczęście, szczerze mówiąc. Raczej w te muchy nie trafiam. Fuck! No, ciutkę za nisko z powodu ściany. Nie, pięknie. Pięknie. Dostała brzydula. Brzydula. A, tak. A, no nie! Teraz pewnie odda dwa strzały gdzieś tam.
Bardzo przepraszam, jeżeli ktokolwiek to widzi. E, jeżeli cokolwiek widzicie. E, Siadło mi coś. Hmm. Czy chcę się przełączyć na to? O. Tak, muszę skończyć nagrywanie.